Ciekawą opcją dostępną w Comarch Sprint jest Pre-printed Form, czyli funkcjonalność wykorzystująca technologię Pixel Perfect i umożliwiająca zadrukowanie danymi z bazy różnego rodzaju gotowych formularzy. Najczęściej są to blankiety do przelewu, PIT-y czy też listy przewozowe CMR. Dana funkcjonalność zostanie omówiona na przykładzie międzynarodowego listu przewozowego CMR. Skorzystam z szablonu z gotowym połączeniem do bazy. Pierwszym krokiem będzie dostosowanie wymiarów obszaru roboczego do wymiarów, jakie posiada wydruk w formacie A4, czyli 21 cm na 29,7 cm. Dodatkowo ustawiam wielkość wszystkich marginesów na 0. Szerokość sekcji ma już prawidłowy wymiar. Z wykorzystaniem układu na prawym panelu precyzyjnie wpisuję w komórce wysokość 2970. W tym momencie obszar roboczy już posiada prawidłowe rozmiary. Kolejnym krokiem będzie dodanie na szablon znaku wodnego. Aby wywołać prawy panel, gdzie dostępna będzie opcja wstawienia znaku wodnego, należy nacisnąć na wyszarzałą przestrzeń poza właściwym obszarem roboczym. Wtedy pojawiają się opcje formatowania kontekstowego dla całego szablonu. Zaznaczam opcję Obraz i naciskam Wybierz obraz. Dodaję grafikę przedstawiającą szablon druku CMR. Obraz został zaczytany. Mogę zmodyfikować poziom krycia znaku wodnego. W tym momencie pozostawię wartość 100%. Wybieram także opcję Dopasuj do szablonu, tak aby szablon został dopasowany do rozmiaru obszaru roboczego w sposób optymalny. W tym momencie został przygotowany pusty szablon CMR, gotowy do wypełnienia. Z dostępnych danych przyciągam pola First Name oraz Last Name do sekcji Odbiorca. Wstawiam także tabelę, w której znajdują się informacje o nadawcy. Manualnie dostosowuję rozmiar tabeli do sekcji Nadawca oraz uzupełniam dane.
Ponadto dodaję parametr data wydruku, który umieszczę w sekcji data i miejsce załadowania. W tym przypadku również zmieniam format daty. Dodaję także pole tekstowe, aby uzupełnić miejsce załadunku. W prezentowanym przypadku także można korzystać z funkcjonalności podsablonu, co zaprezentuję. By uzupełnić dane dla punktów 6, cechy i numery oraz 9, rodzaj towaru, z narzędziownika wybieram ikonę podsablonu i naciskam na opcję wstawienia pustego szablonu. Zmieniam nazwę kontrolki podsablonu i dostosowuję jego wymiary do moich potrzeb. Następnie dwukrotnie klikam w podsablon. Aby pobrać potrzebne dane, należy nacisnąć na ikonę plusa na lewym panelu w sekcji, gdzie znajdują się dane z bazy. Po zaznaczeniu wybierz procedurę lub funkcję SQL z listy. Naciskam dalej i korzystam z gotowej procedury i dodaję także wartość parametrów seed, wpisując wartość 43676. Po zatwierdzeniu zmian i przejściu do ostatniego kroku konfiguratora danych szablonu nie decyduję się na opisywanie danych i klikam Utwórz. Następnie zwijam manualnie marginesy do minimalnej wartości i zmniejszam wysokość sekcji szczegóły do około 1 cm. Następnie przeciągam pole Sales Order ID i wstawiam je na wysokość około 1 cm, posiłkując się wskazaniami górnej linijki. Podobnie postępuję z polem Name i umieszczam je na wysokości około 9 cm. Umieszczenie danych w tabeli w tych konkretnych obszarach sprawi, że znajdą się one w odpowiednim miejscu na raporcie głównym. Należy pamiętać o zapisaniu podsablonu. Jeśli nie zostałby on zapisany, treść znajdująca się w podszablonie nie będzie widoczna na raporcie głównym. Po zapisaniu przechodzę do głównego wydruku i sprawdzam rozmieszczenie danych w trybie podglądu.
Jeśli rozmieszczenie nie jest dla nas satysfakcjonujące, należy wrócić do trybu tworzenia i manualnie zmodyfikować położenie danych lub skorzystać z opcji układu prawego panelu i z dużą precyzją ręcznie zadeklarować dokładne położenie konkretnej kontrolki. Szablon wydruku Pre-printed Form można wykorzystać na dwa sposoby. Pierwszy sposób to wydrukowanie całości szablonu, czyli znaku wodnego wraz z danymi, które umieściliśmy na szablonie. Drugi sposób to załadowanie do drukarki kartki z pustym formularzem CMR i wydrukowanie tylko danych umieszczonych na wydruku. Wtedy odznaczamy opcję Pokaż w trybie podglądu i na wydruku na prawym panelu w edytorze. Opcjonalnie możemy zmniejszyć poziom krycia znaku wodnego do zera. Najważniejsza w przypadku korzystania ze znaku wodnego oraz podczas pracy z Preprinted Forms jest świadomość tego, że stworzenie szablonu dla takiego wydruku często wymaga pracy metodą prób i błędów. Nie zawsze uda się rozmieścić elementy idealnie. Trzeba brać pod uwagę sytuację, których elementów jest za dużo lub są zbyt duże. Elementy, które są wielokrotnie generowane, jak na przykład lista towarów, które znajdują się w liście przewozowym, najlepiej umieszczać w podraporcie.